Zacząłem się trochę bać, bo coś, coś za mną idzie. Kurde, nie lubię takiej sytuacji. Hej, Kasiemka, witam wszystkich w lesie, tak, wtorek dwudziestego piątego czerwca, siedemnasta trzydzieści, czyli praktycznie tak samo jak wczoraj. Ja oczywiście w lesie, w flamingowym przebraniu, <laughs> czapeczkę od Cincina. Wielkie dzięki Cincin. Przy tej okazji pozdrawiam Cię serdecznie, war, war, wariacie. I co? Ja oczywiście rękawic, rękawicę mam taką grubą, ciepłą ubraną, praktycznie jak, praktycznie jak na lato. Torba od Ewy. No i co? Pochodzimy sobie po lesie. Jestem w takim miejscu, w którym nie byłem. Wiem, gdzie jestem, ale no, tutaj nigdy nie byłem. Także taki czas na właśnie poszukiwanie e, nowych miejsc. E, niedaleko drogi, tam gdzieś jakąś wycinkę słychać. Tam jest staw. E, tyle mogę podpowiedzieć. No i co? No idę pod, przed siebie. Oczywiście na odcinku pozdrowionka dla e, pierwszej trzynastki. E, odpowiedzi na pytania. No dwa pytania były zadane pod ostatnim filmem. No i co? No tak sobie pochodzimy, porozglądamy się. Pierwszy raz tutaj jestem. Zobaczymy, <laughs> jak to wszystko będzie wyglądać. No i co? Kamera tutaj na statyw, idziemy przed siebie. Przede mną taka miejscowa już. Naprawdę świetnie to wygląda. Tutaj taka, takie zapadlisko, że tak powiem. No tam po tamtej stronie jest staw. Tutaj też pewne jakieś podmokłe tereny są. Zobaczymy, pochodzimy. Na razie szłem tak, jak droga prowadziła. I tu gdzieś to się wszystko kończy. Normalnie świetnie to wygląda. W ogóle chwilę temu skończyłem oglądać odcinek od Wojtka na kanale Czyste Giery. Pozdro serdeczny Wojtek. Dzisiaj wrzucił taki fajny, ciekawy odcinek. dziewiętnaście butli w jednym miejscu. E, taki był chyba tytuł. O ile dob-, dobrze pamiętam. Dobrze pamiętam. Obejrzałem sobie go. No i postanowiłem wybrać się do lasu. Dobra, tu jest taka ścieżka. Idziemy na razie w nieznane. Zobaczymy, czy jakieś to są ślady byt, bytności. A więc Wojtek tu mnie tak zachęcił do wyjścia do lasu. Oczywiście u, u Wojtka, co wielki szacun, Wojtek to zawsze pełne tasze wynosi. Dzisiaj też, dzisiaj no w tym dzisiejszym odcinku dwie takie pełne torby. Tak więc szacun. Torby wypchane do końca. Radio tam jakieś wpadło jeszcze. Także i złomik. Normalnie, a my idziemy taką ścieżką. Także ja gorąco zapraszam wszystkich tych, którzy nie byli jeszcze u Wojtka na kanale Czyste Giery. Wpadajcie tam do, Woj-, do Wojtka, jak lubicie właśnie takie tematy. No jest to jest oczywiście magnes. Dobrze. Ale las, ale tu jest fajnie.
Naprawdę ciekawe miejsce. Taka ścieżka, dokąd ona prowadzi? Zaraz się wkrótce dowiemy. Mam troszeczkę czasu. Jeszcze nic mnie tutaj nie gryzie. Ubrałem się jak na letnią wycieczkę szkolną, tak powiem. A tutaj jakaś droga jest, jakaś kolejna ścieżka. W ten sposób. Takie tereny. Żeby zapamiętać, żebym wrócił do samochodu. Dobrze. Pyk. Wczoraj w lesie było sympatycznie. No dzisiaj też jest. I ja kawałeczek dalej. Tutaj jakaś taka polana, jakiś wycięty las, drzewa poprzewracane. No co, nie było tutaj nikogo na żadnej leśnej biesiadzie. Naprawdę czuję się, jakbym był na jakiejś szkolnej wy, wy, wycieczce. Tutaj jakiś folioczek. Dobrze widzę? Dobrze, widzę, widziałem. I uciekł. O, jest. No. Na razie taki śmieć z lasu. Taka miejscowa. Dobra, powęszymy dalej. Ścieżka wydeptana. E, na pewno jest tędy chodzone, że tak powiem. Tutaj jakiś plasticzek. Taka polana. Słonko świeci. Dobrze, że mam czapkę na głowie swoją. I co? Cyk, cyk. Tu jest jakaś ścieżka. Co? Idziemy, idziemy. Oczywiście plasticzek tutaj wpada do, do tej folii. Śmieci na razie niewiele. Ale możemy się jeszcze zaskoczyć. Dobrze, idziemy do przodu. Normalnie jest ciekawie. Jeszcze nie spodziewam się, <laughs> gdzie wyjdę, gdzie mogę wyjść. Jak do tej pory czysto. No wiem oczywiście, w którym kierunku idę. Ale nigdy w życiu tutaj nie byłem. To jest pewne. Coś tam widać w oddali. Jakieś chyba domy, będzie wolna przestrzeń. Czyżby bloki, czyżby Tychy. I jeszcze troszeczkę. Las naprawdę świetny. Sceneria zupełnie się zmieniła.
Zacząłem się trochę bać, bo coś, coś za mną idzie. Kurde. Nie lubię takiej sytuacji. Ten las nie jest taki przyjemny, przyjazny. Tam coś mnie straszy. Oła! Kurde, to patyk. Tutaj opakowanie po chusteczce dla zmyłki. Co my tu mamy? Gdzie my tu jesteśmy? Patrzcie. A, ja już wiem, gdzie jestem. Już wiem. Też jakiś słup, jakieś ogrodzenie tu jakieś było, patrzcie. Drut, złomik. Osiedle sosnowe. Tak to wygląda. O, jest osiedle. Jest szkiełko. Pyk do torby. Tu wystaje dupko od flamingówki. Żubr. I to pyk weźmiemy. Patrzcie, jaka prawidłowość, nie? Czysto, czysto, czysto. Elegancko. Bardzo pięknie. Zabudowania, domy i już mamy e, dowody bytowania, życia ludzi. Cyk. Szkiełko oczywiście zbieramy. Białe szkiełko zbieramy na kilogramy. Z nakręteczek oczywiście aluminiowe te. No aluminium uzyskujemy. Zielona butla. No, takie miejsce. A więc co? Zaczęła się akcja śmieci. <laughs> Teraz żebym jeszcze wrócił do samochodu. Jeszcze muszę przez ten las przejść. W oddali pociągi słychać. Dobrze, idę tam, w tamtą stronę. I znowu na skraju lasu. I co? No, teraz to już wiem, gdzie jestem. Okej. Okej, okej. Dobrze. Wracamy do lasu.
No bo ładne mają być widoki, a nie brzydkie. No brzydkie to oczywiście to te śmieci. Kolejna butla. Oczywiście trafi na magazyn do mojej, do mojego pudła z białym szkłem. Tam do tego pudła sobie jeszcze włożyłem taki worek duży, żeby czasem tam gdzieś tam przez przypadek nie przeciekło. No i dobrze, no. Do torby, szkło. Idziemy dalej. Myślę, że będziemy pomalutku wracać, bo jeszcze chcę tam sobie, że tak powiem, spen-, spenetrować i obadać to miejsce, wokół którego zaparkowałem mój samochód. A tutaj właśnie sobie tak z czystej ciekawości przerobiłem tą drogę. No, tak więc wycofujemy się, wracamy. Światełko świeci troszeczkę z innej strony i, i śmieci zbieramy. Musimy jeszcze przejść przez ten straszny las. W tym strasznym lesie. Tutaj coś świeci się. Flamingówka rozrywana na strzępy. A melinium będzie. Cyk. Zabrzęczało. Ja już tutaj na skraju lasu, tego innego. Skończył się ciemny las. Zaczął się zielony. E, o dziwo jeszcze nic mnie nie ukąsiło, nie ugryzło. Także jest fajnie, jest ciekawie, ale tutaj coś widzę już. A widząc to, zobaczymy jeszcze to. O, butla. Cyk. Arnold. Cyk. E, no. Pora dość, dość taka, tak powiem, późna, późne popołudnie. No ale trzeba pokorzystać z tego, nie? Że dzień jest długi. Słońce fajnie świeci. E, jeszcze nic mnie tutaj nie ugryzło. Komary nie, nie gonią. <laughs> No to trzeba, trzeba korzystać z tego. No. Idziemy dalej. A może sobie zaraz przepnę kamerę i odpowiemy na wasze pytania. Dużo nie było, dwa pytania były, ale zawsze, zawsze coś. Dobra, lecimy z pytaniami. No i tak, jestem, jestem. Jak mnie lepiej widać. Tutaj jakiś cień. O, może tak to zrobimy. I oczywiście na letniaka. Krótkie spodenki, czerwone butki, kapelutek flamingowy i idziemy. Dobrze. Dwa pytania były pod ostatnim odcinkiem. Zadał je Sandacz Trwa i zadał e, Tekbar, czyli Bartek. <laughs> A więc odpowiadamy, póki e, pamiętamy. E, Sandacz Trwa tutaj zasugerował, e, żeby fa-, pani Flamingowa czy się <laughs> zafarbuje na złoty kolor. E, no nie wiem, czy będzie chciała, czy nie. Ostatnio tam kombinuję z tymi kolorami po tych rudych lokach e, po powrocie z Dubaju, no to tam jeszcze kombinuję z jakimiś, tutaj powiem, ostrymi kolorami, ale to ja nie mam na to wpływu, <laughs> ja nie nalegam. E, dziewczyna robi to, co uważa. No, jak to się mówi, robi się jak lubi, ale wielkie dzięki Jarku za pytanie. I co? Kolejne pytanko. Drugie pytanie zadał Tegmar, czyli Bartek, e, twórca w ogóle e, tego powiedzenia farszu do flamingówek, tak? E, te właśnie e, koreczki, kapselki z wódeczki, te obwódki, co są na szyjkach tych butelek. Kiedyś właśnie nazwał to jako farsz do flamingówek. Można przecież właśnie wrzucić. Zawsze więcej waży, jest to aluminium. Tak więc mi się, mi się wydaje, że to jest całkiem w porządku. Ale Bartek zadał pytanie, e, kiedy zapuszczą grzywę, tak? <laughs> No, zapuszczam na razie pod tymi, pod, pod tą czapeczką flamingową. Nie no, tam kiedyś też padło pytanie, od kiedy się golę na łyso. No, przyszła pora. Raczej grzywka tu mi nie urośnie, bo e, na czubku mojej głowy to potem będzie takie ten łyse pole za stodołą, taka polana. No, także z grzywką to dopiero bym komicznie wyglądał. No ale dzięki za zainteresowanie, a więc pytania takie jak najbardziej <laughs> wesoły odcinek, też wesoły, ja wesoło ubrany. I co, i co, i co, chyba tu muszę skręcić. Chyba tak, tak to było. No, las naprawdę świetny. Teraz tak pod słoneczko. Mm, tak mówiłem właśnie, że taka prawidłowość jakaś jest, nie? Że im bliżej osiedli, im bliżej tam domów, bloków, no to zawsze te śmieci są. A tak w głębi lasu jest, jest czysto, jest przyjemnie. E, ja oczywiście jestem mega zadowolony z tego, że tu przyszłem, bo już teraz wiem, gdzie tu się chyba na grzybki będzie można wy-, wy-, wybrać, ale miejsca nie będę zdradzał. <laughs> Myślę, że miejsce bardzo też znajome dla magnetycznego kasty. Pozdro serdeczne, Daniel. Dobrze, przepinamy kamerę, bo coś, co macie patrzeć na moją gębę. No, takie widoki są najlepsze. E, o dziwo, nikogo nie spotkałem w tym lesie jeszcze tutaj. Żadnej osoby. Wczoraj tam, patrzcie, o tej porze taki ruch wokół tego flamingowego lasu. A tutaj, mimo tych ścieżek, e, nikogo, nic tu nie spotkałem. No ale może, może się kogoś spotka. No, tak to wygląda. E, i co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? No, rozglądam się cały czas wokół. E, zaraz pewno sobie też poszukamy jakichś pięknych okoliczności przyrody. Pozdrowimy e, pierwszą trzynastkę. Też będzie całkiem sympatycznie, myślę. E, tam po tamtej stronie jest taki staw. Staw w lesie. Ja idę oczywiście w kierunku drogi. Tam słychać już samochody, która biegnie właśnie z Tychów do Kobióra. Tam mam zaparkowany właśnie Flaming Wagen. Blisko tego stawu. Tutaj jakiś szałas był, gałęzie są. Ja tego nie widziałem.
Ale jest tu czysto. No i fajnie. O, i tu mamy takie piękne okoliczności przyrody. Położymy, postawimy torbę z moimi śmiećmi. Nie ma ich dużo. Nie tak dużo jak u Wojtka. No ale co? Wyciągamy karteczki i pozdrawiamy. Mamy listę z kanału cztery minuty. Gorąco pozdrowionka dla Was. Tak, tak, karteczki jeszcze są. Jeszcze sporo ich mam. No i tak, pierwszy był właśnie Wojtek, Czyste Giery. Pozdro serdeczny Wojtek. Drugi był Lechu jeden dziewięć osiem dwa. Pozdro serdeczny Lechu. Trzeci był Cincin. Pozdro serdeczny Cincin. Czwarty był Albatros. Pozdro serdeczny Albatros. O, już mnie coś tu gryzie. Eee, piąty był Stanisław P. Pozdro serdeczny Stanisław P. E, szósty był Jan Kowal. Pozdro serdeczny Jan. E, siódma była Anna Bogucka. Pozdro serdeczny Aniu. Ósmy był Jożin Bażin, a więc ahoj Jożin Bażin, pozdrawiam Cię serdecznie. Dziewiąty był Herixus, pozdro serdeczny Herixus. Dziesiąta była Witka, pozdro serdeczny Witka. Jedenasta była Tenia, raz, dwa, trzy, a więc pozdro serdeczny Tenia, raz, dwa, trzy. Eee, I dwunasty był Jan Matejka, ahoj Janku, pozdrawiam Cię serdecznie. I trzynasty był Łukasz Święch, pozdro serdeczny Łukasz. Wielkie, wielkie dzięki dla Was za aktywność i obecność na czacie premierek filmu ze sprzątania lasu. A patrzcie, tam w oddali widać, przecież samochody jeżdżą. Takie to okoliczności przyrody. Patrzcie, cyk, cyk. No, bywają i takie. Oczywiście też korzystając z tych okoliczności, gorąco, gorąco dziękuję wspierającym kanał Flaming Recykling w sprzątaniu lasu. I to są Lolek, Goliat, Marcin Kakońs, Mariusz Pan, e, Bociana Recykling, Cincin, Siedzi w Miedzi, Krzychu z Landu, Celina Datkun, Pociągowo, Tomasz Kropek, Sandasz Trwa, Lechu jeden dziewięć osiem dwa i Neodymowy Kasta. Wielkie, wielkie dzięki dla Was za właśnie wspieranie mojego kanału. Oczywiście jak ktoś ma ochotę, to może mój kanał po prostu wspierać w ten sposób, że ogląda reklamy na YouTubie, nie pomija ich, zawsze tam parę groszy wpadnie na paliwko, żeby się wyszedł wybrać do lasu i na przykład wyciągnąć taką butelkę z wodą. No, zaczynają się śmieci. Eee, co jeszcze, coś jeszcze chciałem powiedzieć? A, no oczywiście o, o kubeczkach, o kubeczkach. Cały czas do wygrania kubeczki. Pierwszy kubeczek oczywiście wyleciał już paczkomatem na terenie Pol- Polski. E, e, pomysł był taki, że właśnie podaję jakieś hasło na czacie. Osoba, która pierwsza to hasło poda, e, Wygrywa kubeczek. Ja oczywiście piszę od razu na, na czacie, która to jest osoba, którą ja widzę. Ostatnio tam było sporo kontrowersji, sporo telefonów, ale naprawdę <laughs> ta osoba, która wygrała, to naprawdę wygrała. Wystarczy sobie historię czatu zobaczyć i to też na tyle, tyle instrukcji, także wysłuchajcie, wyczekujcie hasła. Umążej na tym odcinku to hasło podam i szczęśliwiec otrzyma ode mnie kubeczek i flamingowe wlepy. Dobrze, idziemy. Właśnie tak jak mówiłem, tutaj słyszałem jakieś piły, a to chyba koszą tutaj coś wokół stawu. Tak się właśnie zmieniają okoliczności przyrody. Normalnie, na magnes można było przyjechać. A tam na łódce widać, nie widać, widzicie? Odbywa się koszenie, koszenie stawu. <laughs> A ja myślałem, że tu drzewa wycinają. Dobrze, niech se tam golą, bo pewno staw tutaj zarasta jakimiś sinicami czy innymi zieleńcami. Dobrze, pokręcimy się tutaj, bo to jest takie jedno miejsce. Ja tu też kiedyś byłem i taki wór śmieci stąd wytargałem. I tutaj butelczyna. Pyk. Tu jest droga. Kiedyś w tym miejscu tu byłem. Taki wór śmieci stąd wytargałem. E, wyzwanie kiedyś dał tutaj Kuba Lipiec, Jacob July. Przy tej okazji też pozdrowienia dla, dla Ciebie i dla Sylwana. Ja wtedy właśnie tu przyjechałem i wytargałem wór, wór śmieci. No ale jest czysto, jest czysto. Jeszcze tą ścieżkę tu sobie przerobimy, pokręcimy się. Tutaj papiżoki. Może jakieś grzyby będą. Właśnie Wojtek dzisiaj tam grzyby jeszcze wynalazł, maślaki. Pierwsze. I tutaj taki folioczek. Pyk. I tutaj plasticzek. Pełen czegoś. To jakaś szampańska zabawa była. Tam też widzę. No nic, zaczynają się tutaj tematy. Wytrzepiemy. Co ma zostać w lesie, to niech zostanie. Pyk, pyk. Tutaj jeszcze butla. Pyk, zaczęło się. I tutaj resztki butli. Jak tu mnie coś nie zeżre, <laughs> latają tu różne jakieś tematy. Pyk. Tutaj jakiś papierek z batonika.
Tutaj jakaś budowlanka. Normalnie mury runęły do lasu. O, białe szkło. Będzie na wagę. No, elegancko. Pyk. Słoik wychodzi. Tutaj butla jest. Niestety niezwrotna. Wygląda to na orężadówkę. Ciekawe. Bierzemy. Kolejna. Tutaj jakaś butla jest. O. Z gorzoły. O, zaczęło się. Wiadereczko. Sałatka. Pyk. I mamy butelkę zwrotną. pięćdziesiąt groszy. Dobrze, hasło. Butelka zwrotna. No i znowu zbieramy do butelkomatu. A więc dla osób, które są na czacie na premierce, wkrótce już napiszę, kto pierwszy napisał hasło butelka zwrotna i do tej osoby paczkomatem wyślę flamingowy kubek wraz z wlepkami. Oczywiście paczkomatem na terenie Polski. Jest znicz. Bierzemy znicz. No i na mojego maila wystarczy napisać dane do wysyłki na paczkomat i wysyłam. A więc gratulacje dla tej osoby. A ja tu zbieram dalej. I się zaczął wysyp śmieci, a więc przestało być sympatycznie. Ale zbieramy. Kolejna butla. Tu za tą górą, za tą wzgórzem jest mój Flamingwagen. Dobrze widzę? Dobrze widzę, dobrze myślę. Tam, tam stoi. Ukrywa się. No ale jeszcze tu się pokręcę. Tutaj coś taką luksusową. Komuś chciało się wrzucić na górę. Było spożycie, nie było wyrzucanie. Nogi podrapane. No ale nie ma co narzekać. Sam żeś tu wlazł na własne życzenie. Białe szkło, szkło na kilogramy. Cyk. Jest. Dębowa, flamingowa. Wyprostujemy. Będzie piętnaście groszy. I tu jeszcze flamingowa się ukrywa. Już wychodzę na drogę, bo jestem tak podrapany już. Po nogach, pochlastany. No nic. Jeszcze tu się pokręcimy. Rozejrzymy.
Mrówki niech zostaną w lesie. Cyk. Tutaj co to jest? Klocek. Jakiś brykiet. Aha, z palety. Z palety klocek. No i było. Żucie gumy w lesie. No. Pozdrawiamy wszystkie żuczki leśne. Taki humorek mam dzisiaj. Cyk. Dobra, śmieć to śmieć. I tu jeszcze coś się ukrywa. Butelczyna. Etykietka chce tu zostać. Nie zostaniesz. Chyba jest w, pak- w pakiecie, w komplecie. Uh. No, troszeczkę się napracowałem. Nogi już czuję, że mam pogryzione, coś po mnie łazi. Ale chęć sprzątania, chęć bycia w lesie jest silniejsza. Teraz to trzeba będzie wrócić do domu, dokładnie się obadać, zbadać, czy nie ma jakichś kleszczy, czy jakieś pająki już po mnie chodzą. No ale nic, jest fajnie. No i co, no tyle, tyle śmieci wyszło. Tak widać, to nie widać, coś tam widać, no. Zawsze coś się wyniesie, są śmiecie. Eee, przy okazji flamingówek, <laughs> właśnie, dziękuję wszystkim za to, że używacie tej nazwy. Przyjęło się już, powiem, chyba kilka lat temu. Flamingówka, tak, puszka aluminiowa to flamingówka, często tam jakieś komentarze są. Eee, mi też jest niezmiernie miło e, słyszeć na waszych kanałach, na filmach, że właśnie tak mówicie, flamingówki. No, tyle tam z takich tematów. No i co, no śmieci troszeczkę wyszło. Jestem bardzo zadowolony ze swojej pracy. Jadę teraz to na magazyn posegregować, bo oczywiście białe szkło też już zbieram na kilogramy. Pojedziemy kiedyś do Bielska-Białej, do skupu szkła. Tam też pewno jakaś akcja będzie, coś tam już się planuje. Także więc odezwę się, jak będzie blisko. No i co no, dziękuję wszystkim za obecność, za e, obecność na czacie, na premierce filmu ze sprzątania lasu. Jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji mojego skromnego kanału. No i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!